I ruszyły. No, część jeźdźców pruje do przodu, ile fabryka dała, a część ogląda się. Dobrze Dywizjon, tutaj z przodu jest dobrze Snajper, e, także Krissh. I to Krissh jest na prowadzeniu. Krissh Snajper, Krissh Snajper to jest czołówka gonitwy. Krissh Snajper. Cinamoon też blisko poprawia. E, Favourable Spirit. Bardzo szeroko prowadzony jest Dywizjon. Przesuwa się tam też Cosmic Gift. A pole zamyka Caro Giorgio. I wychodzą na prostą finiszową. Krissh na prowadzeniu, bardzo lekko Favourable Spirit. Krissh, Favourable Spirit przy kanacie Cinamoon, polem finiszuje Snajper. Favourable Spirit, Favourable Spirit i polem Snajper, a tutaj najbliżej publiczności Caro Giorgio. Caro Giorgio, Caro Giorgio, Caro Giorgio Snajper i w celowniku Caro Giorgio Snajper na trzeciej pozycji Emperor Game.